Z chłopa król. Pewien wieśniak miał czterech synów. Najmłodszy z nich, Gaweł, uchodził za głupca, a to dlatego, że miał dobre serce i nie mógł patrzeć na cudzą krzywdę. Co tylko zdobył, to zaraz innym rozdał. Wszyscy się z niego śmiali, ale on nic sobie z tego nie robił, ciesząc się, że ludzi rozwesela. Aż wreszcie któregoś dnia ojciec dał Gawełkowi kilka groszy i kazał mu iść w świat, zanim rodzinę do ruiny doprowadzi. Gaweł pożegnał się z rodzicami i braćmi i ruszył w drogę. Nie uszedł daleko, gdy spotkał chłopa niosącego nad staw kota, żeby go utopić. Gaweł odkupił kota za połowę pieniędzy i poszedł dalej. Uradowany, że ocalił jedno kocie życie. Niebawem spotkał drugiego wieśniaka, który szedł utopić psa. Gaweł odkupił psa za resztę pieniędzy i dalej powędrowali już w trójkę. Pod wieczór chłopiec zmęczył się, więc usiedli pod drzewem. Jedyną kromkę chleba Gaweł podzielił między psa i kota, a sam siedział głodny, nie tracąc humoru. Pies najadłszy się, zaczął kopać jamę. Gaweł nachylił się nad nim, zaciekawiony, i ujrzał na dnie jamy złoty pierścień. Podniósł go i zaczął oglądać. Niebrzydki to prawda, mruknął, wycierając pierścień z piasku. Gdyby jeszcze teraz znalazł się gdzieś tutaj karczma. Ledwie to powiedział, a już wyrosła przed nimi okazała gospoda. Gaweł domyślił się, że to za sprawą czarodziejskiego pierścienia. I bardzo się ucieszył. Najedli się wszyscy tego wieczoru porządnie, jak nigdy w życiu, i poszli spać. Na drugi dzień Gawełek obudził się o świcie. Po sutym śniadaniu cała trójka ruszyła w dalszą drogę. W południe trafili do miasteczka, w którym panowało wielkie poruszenie. Wszyscy mieszkańcy zgromadzili się na rynku, gdzie królewscy heroldowie wykrzykiwali. Zgodnie z rozkazem miłościwie panującego króla Gwoździłka ogłaszamy, że nasz niegodziwy sąsiad, król Bimbas, najechał nasz kraj i stanął nas ze swoim wojskiem u bram stolicy. Kto zdoła go pokonać i kraj ocalić, ten poślubi królewnę Maruszkę i obejmie rządy w królestwie. Słysząc to, Gaweł potarł pierścień, pomyślał życzenie i oto siedział na wspaniałym rumaku na czele stutysięcznej armii. Co koń wyskoczy, ruszył do stolicy, a pod wieczór był już po wszystkim. Przerażony król Bimbas uciekł z pola bitwy. Król Gwoździk przyjął Gawła serdecznie, zaraz też oddał mu rękę córki i koronę królewską, bo sam był już stary i zmęczony panowaniem. Gawełek szczerze pokochał śliczną królewnę i wkrótce wyjawił jej całą prawdę o sobie i o cudownym pierścieniu. Maruszka jednak była bardzo dumna i nie mogła znieść myśli, że ojciec wydał ją za zwykłego chłopa, który wszystkie kosztowności z królewskiego skarbca rozdaje ubogim. Pewnej nocy wykradła mu pierścień, potarła go i szepnęła: niech mój mąż trafi do wieży stojącej na skale pośród fal, niech tam siedzi do końca życia.
Następnego ranka Gaweł obudził się na wysokiej, zimnej wieży, a wokół słychać było tylko huk fal. Domyślił się, że to Maruszka go tu uwięziła i posmutniał, tym bardziej, że żadnym sposobem nie mógł wydostać się z wyspy. Jak okiem sięgnąć, widział tylko wzburzone morze. Tymczasem pies i kot biegały po całym zamku, szukając swojego pana. One także odgadły, że królewna pozbyła swego, się swego pana. One także odgadły, że królewna pozbyła się Gawełka i postanowiły mu pomóc. Nocą zakradły się do królewskiej sypialni, zabrały pierścień i ruszyły na poszukiwanie Gawła. Gdy dotarły na brzeg morza, pies wyczuł z daleka zapach pana, a kot wypatrzył hen daleko wieżę. Wierne zwierzęta bez wahania wskoczyły na lodowate, do lodowatej wody i popłynęły na wyspę. Ledwie żywe dotarły do Gawła i oddały mu pierścień, a ten potarł go i zaraz siedzieli w przytulnej gospodzie. Kiedy się najedli, król Gaweł postanowił wrócić na zamek. I dobrze się stało, bo kiedy Gaweł siedział na wieży, król Bimbas ponownie zebrał wojsko i wyprawił się, by zabrać Maruszce koronę. Gaweł bez trudu pokonał wojska Bimbasa, a jego samego zabił i ruszył na zamek. Maruszka padła mu do stóp, prosząc o litość. Gawełek wzruszył się bardzo, żonę uściskał, a potem całą swoją rodzinę na dwór ściągnął, żeby wszyscy zapamiętali, że i z prostego chłopa może być dobry król.